Witajcie, z tej strony Mati with Bricks, a w dzisiejszym odcinku będziemy budować tą oto mini zbrojownię. Tak się ona prezentuje. Stwierdziłem, że skoro mam 4 wolne blastery, to muszę coś z nimi zrobić. Tak się prezentuje ogólnie ten oto stojak. Jeżeli znajdę element w takim samym kolorze bez tych dziur, to go prawdopodobnie zamienię. Obecnie tak to zostanie. Więc zanim sobie przejdziemy, to omówmy sobie, co tutaj jest. Mamy tutaj 4 miejsca na blastery. Mamy tutaj jedno miejsce na minę, jeden trzymak na jakiś dodatkowy blaster albo na lornetkę. Lornetkę z tyłu mam tutaj, ponieważ na dole, jak ją położyłem, to ona tak się trzymała, że nie mogłem wpiąć po prostu tej oto zbrojowni. Dlatego jest z tyłu. W takim razie przejdźmy do budowy, ale zanim do niej przejdziemy, to nie zapomnijcie zostawić łapki w górę, subskrypcji z dzwoneczkiem i napisać komentarz, nie wiem, czy zbudowaliście byście coś podobnego na swojej makiecie z LEGO Star Wars. W takim razie ja już skończyłem mówić i zapraszam Was do oglądania.
Więc tak prezentuje się zbudowana już zbrojownia. W takim razie postawimy ją sobie prawdopodobnie w tym miejscu przy klonach, żeby mieli gdzie położyć swoją broń lub ją sobie wziąć. W następnym odcinku z serii budowania mniejszych zestawów zobaczymy, jak zbudować tego oto customowego choppera. Znaczy, no chyba chopper nazywa, z tego co się orientuję. To się jeszcze zorientuję. No, tak się prezentuje, a więc zobaczymy go w budowę w następnym odcinku. Ten chopper, ta maszyna krocząca może jeszcze kilka zmian przejść. A więc to wszystko, co przygotowałem w tym odcinku. Zachęcam Was do zobaczenia poprzedniej makiety z Kashyyyk lub poprzedniej części zbudowania tego oto moca. Nie powiem Wam nazwy z pamięci, bo nawet nie wiem, jak się go dokładnie wymawia jeszcze. To muszę się obadać z tym dokładnie. Ja Wam dziękuję za uwagę, no i do zobaczenia w kolejnych odcinkach. Cześć!